Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie kiełba buła. To znaczy się, będzie to mm, burgerowa bułka z kiełbasą i z dodatkami, z bardzo pysznymi dodatkami, które zaraz Wam przedstawię. Będą to pieczarki, cebula, trochę roszponki. Oczywiście usmażymy na patelni bekon. To zrobimy najpierw trochę jakiejś ogórkowej sałatki, trochę kwaskowatej, żeby e, fajnie połączyły się smaki, zrównoważyły smaki. No i kiełbasa, kiełbasę użyję dzisiaj drobiowej. A więc zaczynamy, bo no, szkoda czasu. Najpierw wysmażę boczek. Boczek, który później włożę z powrotem do bułki. Chodzi mi, żeby e, wydobyć trochę tłuszczu, a później będzie pysznie chrupało. Na zimną patelnię kładę plastry boczku. Równo układam po jednym plasterku, żeby nie leżały plasterki jeden na drugim, bo wtedy nie zrobi się pyszny i chrupiący. Mamy chwilę czasu, więc przygotujemy sobie kolejne produkty. Najpierw kiełbasa. Myślę, że dwie takie laski kiełbasy wystarczą. Dobra. I teraz co ja z nią zrobię? Przecinam ją wzdłuż. W ten sposób. I nacinam od zewnętrznej strony. Chodzi o to, że w trakcie smażenia nie będzie nam się tak, wiecie, zawijała. Dobra. Robimy nacięcia. Kiełbasa przygotowana, więc odkładam ją na talerz. Teraz pieczarki i cebula. Cebulę kroimy w pół plasterki. Nie musi być drobno. Pieczarki będę kroił na cztery części. Boczek zaczyna pięknie pachnąć. Boczek jeszcze chwilkę i będzie gotowy, ale teraz musimy go odwrócić. Zobaczcie, jak on się pięknie zrumienił i wytopił. Wykładam go na talerz wyłożony ręcznikiem kuchennym, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. On wtedy zrobi się mega chrupiący i pyszny. A jak pachnie. Ło. Odstawiam, zwiększam troszeczkę płomień.
Nie wrzucam wszystkich na raz, żeby temperatura nie spadła. To ma się smażyć. Już yy, nieraz wspominałem, w jaki sposób należy obsmażać, smażyć pieczarki. Trzeba je naprawdę smażyć na wysokiej temperaturze. One wtedy nie będą nam się gotowały, a pięknie będą się rumieniły. Pieczarki teraz posypię pieprzem, ale nie solą. Sól damy na końcu. Trochę tymianku. Tymianek nada pięknego aromatu. Jeśli posiadamy w domu suszony tymianek, to możemy również dodać suszony. Ja mam akurat świeży, więc taki dodaję. Jest bardziej aromatyczny. Pieczarki pięknie się rumienią w ten sposób smażone. Musi być wysoka temperatura. Do podsmażonych pieczarek teraz wlewam trochę octu balsamicznego. Solę i podsmażam kilka minut. Podsmażam kilka minut. Chodzi o to, żeby yy, trochę to wszystko się zredukowało i za chwileczkę dodam cebulę. Cebulę z pieczarkami będę trzymał na patelni około dziesięć minut i za chwilę przesypię to do talerza. Cebula i pieczarki niech się podsmażają. Ja w tym czasie włożę dwie bułki do piekarnika, ale najpierw je przekroję. Będzie, bo później po upieczeniu będzie ciężko to zrobić. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze mam problem z przekrojeniem równo bułki. Gdzieś mi zawsze ten nóż tak gdzieś schodzi na bok. Dobra, bułki wkładam do nagrzanego piekarnika do dwustu stopni na, nie wiem, może pięć, może sześć minut. One muszą się fajnie podgrzać i zrobić chrupiące. Cebula i pieczarki są idealnie podsmażone. Pięknie pachną i pięknie, apetycznie wyglądają. Przełóżmy je teraz na talerz. Zobaczcie. Sama dobroć.
Jak widzimy, patelnia jest dobrze rozgrzana, więc kiełbasa bardzo szybko się usmaży. I taka będzie wspaniała kiełbobuła. No i kiełbasa usmażona, bułka, zobaczcie, podgrzana z wierzchu, chrupiąca w środku, delikatna. Więc teraz tak, to możemy wyłączyć i spód bułki smaruję musztardą. Ostrą musztardą, porządną. Trochę cebuli z pieczarkami. Wezmę jakąś łyżkę. I to będzie wielka eksplozja smaków. Teraz kiełbasa. Ona ma wystawać poza bułę. Następnie dodajemy ponownie pieczarki, cebulę. Trochę zieleniny. Ogórki konserwowe w plasterkach, takie sałatkowe pikle. Tak jak do burgerów. Na górę chrupiący boczek. Zobaczcie. I przykrywam. I moja kiełbobuła jest praktycznie gotowa. Jedna. Tutaj mam drugą. Za chwileczkę ją zrobię, ale najpierw tą spróbujemy. Zobaczcie, jaka kanapka. I mogę próbować. Mm. Pieczarki, kiełbasa. Do tego porządna musztarda. Mm-hmm. No jak jeść porządne śniadanie, to trzeba zjeść wszystko. Przecież nie zostawię takiej dobroci, żeby ostygła. Mm.
No coś wspaniałego, uwierzcie mi. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i zobaczcie, kilka podstawowych produktów, które praktycznie zawsze mam w lodówce, oczywiście oprócz bułek. I takie jedzonko. Hmm.